Halo, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Super Meat Boy. Eee, <laughs> właśnie skończyłem nagrywać Izaka, Boże, jeżeli lubicie oglądać Izaka, obejrzyjcie odcinek z dzisiaj. To był po prostu najlepszy odcinek, jaki kiedykolwiek mi się trafił. Najlepszy, najlepsze podejście tego roku, jak na razie to jest pewne. Eee, a nie wiem, czy najlepszy, to nie jest czasem najlepsze podejście, jakie kiedykolwiek miałem. Wiecie co, zanim zaczniemy robić te wymiary ciemności, ja najpierw podblokowuję wszystkie pokoje na A plus, żeby potem wszystkie te wymiary ciemności zrobić. Eee, oj, no trochę się będę musiał pewnie z tym pomęczyć. O Jezu, no to już mi nie wyjdzie. Muszę jakoś ogarnąć patent na to, żeby to zrobić. Eee, no i właśnie, my to już wracamy do Meat Boya. O, tak wystarczy zrobić. Eee, tylko teraz tutaj przejść będzie problemem. No tu już było blisko, ale mam nadzieję, że będzie A plus. Tak, mamy A plus bez problemu. Eee, ja lecę już do mapy. Muszę poogarniać po prostu, których pokoi nie zrobiłem. Ten i tam jeszcze dwa chyba dalej. Wow. Bo oczywiście, żeby zrobić, żeby móc mieć odblokowany poziom ciemności, no to muszę po prostu każdy pokój zrobić na A plus. <clears throat> O. O, dobra, tutaj było blisko, ale nie powinno być problemów jakichś wielkich z tym pokojem. Tak jak mówiłem wcześniej, ten pokój mogę prawdopodobnie zrobić bez stania tam dalej. I następny pokój też musimy zrobić na A plus. Ten pokój, w którym się zastanawiałem, jak zgarnąć ten bandaż. I wiecie co, do dziś nie wiem, naprawdę. E, nie mam zielonego pojęcia, jak ten bandaż miałbym zgarnąć, naprawdę. Jeżeli ktoś wie, dajcie mi znać. No bo będzie mnie interesował, żeby ten bandaż zgarnąć, a no mówię, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, naprawdę. E, nie wiem, czy da się to zrobić jakoś szybciej ten pokój, no wydaje mi się, że nie, także mam nadzieję, że tego A plusa dostanę. Tak, mam A plusa i okej. Okay. Lecimy sobie teraz do mapy i powinienem mieć wszystkie pokoje odblokowane na A plus. Wszystkie się świecą, raczej żadnego nie ominąłem. No i dlatego lecimy teraz już na wymiary ciemności. <clears throat> Kurde, serio, ja dzisiaj miałem bardzo dobry humor. Eee, ogólnie, a, muszę się podrapać po nosie. Ech, eee, miałem bardzo dobry humor, o, humor ogólnie, eee, a jeszcze teraz mi się humor jeszcze bardziej poprawił za pomocą tego Izaka. A to jest ten sam pokój, co wtedy na starcie, tylko chyba od tyłu, nie? No jest trochę trudno. <laughs> Mówię, sądzę, że się możemy pomęczyć tutaj. Powiem wam tak, jest bardzo późno, jeżeli... Ojej, jeżeli to będzie zajmować bardzo długo ten odcinek, tak powyżej dwudziestu tam paru minut, wiem, że to nie jest jakoś specjalnie długo, ale jest po prostu już po północy, ja jeszcze jutro mam lekcję. E, ojej, <laughs> no, e, no to wtedy po prostu e, przerwę nagrywanie w połowie odcinka i resztę dokończymy na następnym. Mówię, sorki wielkie, że tak to e, będę dzielił na części.
Ale mam po prostu mało czasu. Ale mimo wszystko chciałbym wam ten odcinek nagrać. A ten pokój to czym się różni oprócz tego zwykłego, bo jak na razie to nie widzę. Znaczy chyba nie można tutaj się zatrzymać na krawędzi jakby. A nie, jednak można. To czym to się różni? To jest taki sam pokój praktycznie, z tego co pamiętam. No, ten pokój jedynie się różni kolorystyką chyba, że trudniej widać te piły. Chociaż może tych dwóch pił tutaj nie było. O Jezu, zatrzymałem się na e, krawędzi przez przypadek. Y, aha, ale beznadziejnie się e, wzięło. O kurde. No mówię, ogólnie zauważyłem w tym odcinku z Izaka, że gra mnie bardzo lubiła po prostu i dlatego e, miałem najlepsze podejście ever. E, bo ja ogólnie dzisiaj gram coś słabo, nie <laughs> wiem dlaczego, może jak mam dobry humor, to się specjalnie nie skupiam na grze, tylko nie wiem, mam dobre myśli i skupiam się bardziej na gadaniu. E, ale no mówię, nie gram dziś najlepiej, także się nie zdziwcie, jeżeli będę dużo razy padał. Sorki wielkie za to. Boże, jak mnie waliło na bok. Tu jest bandaż do zgarnięcia w ogóle, ale jak miałbym ja go zgarnąć? A, bo tu jest wiatrak z prawej strony. Dobra, to ja już rozumiem, dlaczego mnie tak zgarnia. Ale wiecie co, ten bandaż jest, sądzę, że na tyle trudny, że dam sobie z nim spokój. O Jezus, no. <laughs> Jak tu skoczyć teraz tylko. Dobra. Dobra. No tutaj raczej bezproblemowo. O, mamy Glitch Girl. Czy jakoś tak. Dobra, lecimy na ten zgliczowany poziom. Znając życie, on będzie dosyć trudny. Nie lubię tego, że on jest w tej styce utrzymany. O Jezus Maria. Że jeżeli skuszę na, przypuśćmy, trzecim piętrze, no to wszystkie piętra będę musiał powtarzać na nowo. To mi się bardzo nie podoba. A jeżeli teraz mi się nie uda, co raczej super prawdopodobne, to na razie sobie to ominę. I znając życie dokończę to na następnym odcinku, tak. E, dobra, my się wracamy tutaj. Te pokoje robimy. Tego pokoju w ogóle nie pamiętam. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to jest za pokój. Co ja tu mogę zrobić w ogóle? Tam jest chyba wiatrak, z tego co tam widziałem. Tak, jest wiatrak, okej. A, to już pamiętam ten pokój. A nie, nie, jednak go nie pamiętam. Jak ja to mam to zrobić w ogóle? Kurde, ej, tu będzie problem z tym. Bo ja tu muszę spaść jakby pod ten wiatrak, żeby on mógł mnie mocno wypchnąć wtedy, żebym mógł dobrze skoczyć. O Jezus, no. Z tym pokojem się chyba pomęczę trochę.
E, w ogóle ktoś tam się spytał w komentarzu, a to już chyba pod Izakiem, czy planuję nagrywać coś innego oprócz tylko zręcznościówek, takich jak właśnie Super Meat Boy. No, Isaac co prawda zręcznościówką nie jest, ale no trochę ze zręcznościówki w sobie ma, nie ukrywajmy. <clears throat> O, przepraszam. E, no i tak, jasne, ja bardzo chcę nagrywać coś innego również. E, czy ja tutaj mam przejść? Nie, na sto procent nie. Ja muszę się za pomocą tego wybić tam daleko, ale jak? O kurde, jak ja to mam zrobić? O, ale było blisko już, no. Nie wiem, jak ten pokój za bardzo zrobić, naprawdę, tak nie mam za bardzo pojęcia. Ach, bliska, no. Niech się w końcu uda. Się wkurzam. To mi wywala tutaj, ale co mi po wywaleniu mnie tutaj do góry? Tam przejść nie mogę bez piła, czyli muszę się wybić tutaj na lewo, na sto procent. Jestem tego pewny. Tylko no mówię, muszę tutaj dobrze wylądować po, pie po pierwsze. O, super. Warp Zone mamy, o, ciekawie. Mm, a Warp Zone nie, no nie, znowu ten Warp Zone. Nie lubię tego Warp Zone'a właśnie. E, ojej. Ale dziwne. <laughs> Ale nie wydaje się jakiś szczególnie trudny jak na razie. Znaczy, znając życie, to nie pójdzie mi najlepiej. Ale no nie wiem. O Jezus, jak ja nie cierpię e, tych klocków właśnie rozwalających się. Dobra, spróbujemy. Nie, no, na pewno już teraz widzę, że nie zrobię całego tego piętra dzisiaj. E, mówię, sorki, sorki wielkie za to, ale jeszcze muszę umyć, muszę zrobić pracę domową na język polski. Trochę tego jeszcze jest do roboty. No nie, no jak ja nie cierpię tych klocków. Serio, tak mi źle idą te klocki znikające. Nie mam za bardzo na nie patentu. No, zawsze przelatuję na drugą stronę, to jest najgorsze właśnie w nich. E, strasznie trudno mi się utrzymać na takim jednym pojedynczym, strasznie trudno mi w niego trafić zazwyczaj. A szkoda. Bo z tego co zauważyłem, twórca tej gry, im więcej jest tych e, wymiarów ciemności, tym więcej takich... No nie, no skoczyłem! Ale zaczął znikać, ja pierniczę. Im więcej jest wymiarów ciemności, tym więcej tych posranych znikających klocków daje. To jest strasznie wkurzające. E, I właśnie wracając do tego, że ktoś się spytał, czy będę nagrał tylko w zręcznościówki. Oczywiście, że nie. <laughs> Ja już szczerze wam powiedziawszy, mam dosyć tego Super Meat Boya.
Eee, myślałem, że go odblokuję go całego. Eee, nie myślałem, że on będzie taki trudny. Eee, dlatego ja już teraz wiem, że raczej całego go odblokować nie będę. Eee, I tu się nie zdziwcie, jeżeli całego go odbloko- nie odblokuję. Ale to jest dziwny pokój. Te kolory są tak mylące trochę. O, dobra, super. Jakoś to wyszło za pierwszym razem. Nie wiem jak, ale... E, a to co to jest? O Jezus Maria. Wow! Ja tu mogę wyskakiwać na bok. Okej. O! No nie wiem za bardzo, jak tu się tego spodziewać, ale dobra, jakoś to wyszło. A tu jest najgorzej. Bo to dołu idzie i tego nie za bardzo widzę. Dobra, udało się. Super! Ej, te dwa ostatnie <laughs> pokoje poszły na dobrze. Sam się dziwię. Dobra, ale z tym pokojem to ja będę miał problem i to dosyć spory, ja już to widzę. Jeden, jedyny raz mi się tam tylko dost-, e, udało dotrzeć tak naprawdę. No mówię, jest trochę mm, sporo ogarniania, jeżeli chodzi o ten wiatrak tutaj po prostu. On mnie strasznie spycha. Nie wiem za bardzo, jak to mam wylądować na nim, żeby wylądować pod nim po prostu. O, dobra, super. Udało się, teraz trzeba ominąć. Ej, ja tu nie muszę wylądować? To gdzie ja muszę wylądować? Jednak muszę iść tam na górę? Przecież tam mam piłę. Jak to mam tam przejść? Weźcie mnie, nie denerwujcie, ludzie. A, okej, do, o Jezus, ale jestem głupi. Ja się mogę nad tym prześlizgnąć, bez problemu. Uuu, a tu już <laughs> było nieciekawie. Ej, dziwny jest ten pokój. Nie pamiętam pokoju do tego podobnego zupełnie. Ale było już blisko, <laughs> no nie. Ale dobra, przynajmniej już wiem, że się męczyłem na darmo tak naprawdę, bo szedłem w złą stronę. A tutaj się wcale nie wydaje to jakoś szczególnie trudne przejście. E, także powinno być lu-, ojejku, <laughs> dosyć luźno. E, parę razy pewnie tam na końcu umrę, ale tam ogólnie nie powinno być źle. E, może nie wiem, na tym odcinku też powtórzę, bo to mówiłem na Isaacu chyba. E, ale no zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy, którzy oglądają Super Meat Boya, muszą od razu oglądać Isaaca. Um, planuję zrobić vloga.
Oj, tu może być problem. E, vloga, w którym bym zapowiedział jakieś Q and A. Byście mogli mi tam zadawać pytania różne. E, sądzę, że zrobienie Q and A nie jest głupim pomysłem, e, bo tak naprawdę nic dużo wam mm, o sobie nie mówiłem. A zawsze jest fajnie, jak e, między twórcą a widzami jest jakaś... E, no nie wiem, jak to nazwać nawet. No, że wiemy o sobie <laughs> trochę więcej. E, także mówię, raz na jakiś dłuższy czas, nie planuję tego robić na mm, żadne tam, przypuśćmy, co tydzień. Eee, ale tam raz na jakiś dłuższy czas można takie Q and A zorganizować według mnie. I jeszcze coś pamiętam, że miałem powiedzieć i o tym też zapomniałem na odcinku z Izaka i dopiero po czasie sobie przypomniałem. No, ale to mniejsza z tym. Eee, jeżeli ten filmik zrobię odnośnie Q and A, to tam się wszystkiego dowiecie. A, no nie, ale beznadziejne są te mięska, no. Przynajmniej te kolory nie są jakieś porąbane jakoś szczególnie tutaj. Mimo wszystko nie jest jakoś specjalnie trudno się ogarnąć, co tu się dzieje. Wow. A ty tak żeś poszedł, to tak się ciebie nie spodziewałem, że będziesz szedł. Dosyć długi poziom. Wkurzę się, jeżeli teraz przegram. Eee, bo będę musiał się po prostu długo wracać. Eee, Bandage Girl mamy tutaj, okej. Okej. Okay. Nie poszło źle. Dosyć długo. Ale ogólnie jest okej. A tutaj muszę uważać, żeby nie wejść. Muszę uważać, żeby nie wejść. No co jest? Ej! <laughs> No. Ej, ja na to nie wchodzę, no bez przesady. No. Ej, ja nie mogę dotknąć tej ściany, czy co? Mogę, tylko to jest zbugowany hitbox na tym, na tej animacji według mnie. Nie wiem, zaczekam sobie. No, widzicie co? Ja po prostu podskoczyłem, nic więcej nie zrobiłem, ja się nie ruszyłem w bok. Szkoda, że tak to działa. Dobra. No trochę to czasu zajmuje też, dlatego... No... Co? Ojej, to znika, ale bzdura. Trochę to czasu zajmuje i nie lubię takich pokojów, tak szczerze mówiąc, gdzie muszę czekać na coś. Gdzie nie mogę tego przyspieszyć, no bo nie ma możliwości raczej tego przy... Zapomniałem znowu. Chyba że wiecie co, jakbym poszedł tak na przykład. Tak się da zrobić, tylko to jest trudne. No da to się tak zrobić. <laughs> Tylko mówię, pewnie mi to nie będzie wychodziło. No, prawie wyszło. A nie musiałbym czekać tyle, no. Zawsze z tym by było lepiej po prostu. Jojojoj. No, no nie. Uda mi się, zobaczycie.
No, ale już wiem, w którym momencie powinienem skakać. W tym. O, no nie, dobra, olewam to. Robię tym sposobem, jest dłużej, ale jakoś łatwiej idzie. Dobra. O, no nie, a ja mam tam spaść na dół, Boże. Co za gówno. W ogóle nie wiedziałem, co w tym pokoju mam zrobić, no. Bzdura totalna. Dobra, tu nie powinno być problemów już. No ten pokój to już pamiętam. Pamiętam, że był znacznie prostszy. No. <laughs> Już tak blisko byłem, no kurde, no. Bez przesady. Niech to w końcu wyjdzie. Właśnie, zaraz tak naprawdę, wiecie co, tak się zastanawiam. Zrobię chyba nową ankietę po prostu. Jaką byście nową grę chcieli? Ja tam parę jakichś gier, które chciałem sam nagrywać wstawię. I Super Meat Boya raczej zamienimy. Bo mówię, te pokoje są dosyć trudne, to nie jest na mój poziom gry. Ja nie jestem takim raczej graczem pro, szczególnie jeżeli chodzi o gry zręcznościowe, takim właśnie jak Meat Boy. W gry strategiczne na przykład potrafię być dobry. Nie wiem, coś w stylu Europa Universalis, no to to mi nawet czasem wychodzi. Ale takie zręcznościówki, w które ja tak naprawdę nigdy w życiu nie grałem dużo. Praktycznie to nie grałem nic w takie zręcznościówki. To mówię, widać, że nie wychodzą mi najlepiej. E, po prostu na dłuższą metę, jeżeli tego będzie dużo, e, to się stanie męczące. E, dobra, najpierw to chyba sobie zgarnę tak naprawdę. Uuu, nie mogę tak spać, bo muszę spać z mniejszej wysokości. O kurde, z tym to będzie problem, wiecie? Albo i nie. <laughs> Mm, teraz tutaj ja tego bandażu zgarniać oczywiście nie będę. Za dużo czasu po prostu to zajmie. A to jest ten pokój taki sam, który był. Wow. Muszę być szybki. Muszę być bardzo szybki na tym pokoju. O mój Boże. Nie widzę tego. O mój Boże, nie, to jest zło.
A nie, ja nie muszę być. Co ja gadam za głupoty? Przecież ja to i tak nie wskoczę. Mm. Musiałem się podrapać po nosie. Eee, ja tutaj muszę zrobić coś takiego. O właśnie, i tak wskoczyć na to, tylko że się teraz akurat nie udało. No, znowu się nie udało, no. Nie wiem, w którym momencie po prostu wtedy mm, mam nacisnąć strzałkę, jaką strzałkę, e, przycisk, żeby skoczyć. O, dobra, teraz się udało. I powinno być luźno. E, a co to jest za pokój? To jest pokój, zwykły pokój. To jest pokój, niefajny pokój, <laughs> raczej tak. Kurde. Znaczy tak jak się zrobi wolno, to mm, nie powinno być jakichś większych problemów. No tylko to trzeba zrobić wolno i dokładnie. E, dobra, a co teraz? O Jezu, jak mnie nos swędzi, Jezus Maria. E, no bo nie za bardzo wiem, co teraz. A dobra, tu mam klucz. E, <laughs> Dobra, udało się. Tam widziałem, że wiem, że jest tam bandaż, ale ja go nie będę zgarniał. Nie oszukujmy się, zajmie mi to lata. Uuu, ledwo co tu zdążyłem, ale zdążyłem. Poziom łatwy według mnie, <laughs> nic trudnego tu nie było jakoś spe- specjalnie. Mm, a mamy kluczyk. I teraz trzeba to jest spaść dobrze. Ale czy ja powinienem... Wow, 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 wow. The fuck, to jest, co to jest za gówno? O, okej, dobra. No to zaczekam. Yy, okej, okay. A gdzie jest Bandage Girl? Nie pamiętam, gdzie jest Bandage Girl. Ona jest na początku, nie? Yy, tak mi się wydaje. Znaczy, no nie wiem. Nie jestem pewny. No to ten poziom jest już dosyć niefajny. Zaczekam sobie, aż ten ziomek przeleci. No i tak, mamy przejście naszej Bandage Girl. No serio, nie miałem zielonego pojęcia, gdzie ona jest. Ale to się nawet, nawet chyba udało za pierwszym razem przejść. Także spoko. Ten pokój robimy od tyłu po prostu. Z tego, co już mi się przypomina. Od tyłu jeszcze bardziej rozbudowany. Tak mi się wydaje. E, wiem, że jest bandaż, ale ja go lewam. A ja tu czasem nie będzie, nie, tu nie będzie nic. A szkoda. Myślałem, że jakiś warp zone z nową postacią by był. E, gdzie ja teraz powinienem iść? Kurde, a się zablokowałem.
O kurde, no. Nie no, ten pokój trochę będę robił raczej. Ale dobra, wiecie co, ten pokój ja na dziś na razie kończę, bo mówię, muszę jeszcze porobić parę rzeczy. Iść się umyć, zrobić lekcję, no. Jest już po północy, serio. Ja tak mało czasu ostatnio mam. Ale no i tak miałem tego nie nagrywać, ale miałem taki dobry humor jakoś dzisiaj, że i tak chciałem to nagrać. No bo zazwyczaj ostatnio w Super Meat Boyu trochę się denerwowałem. Odcinek z piekłem to był tragiczny, chociaż odcinek z piekłem to tam odcinek z piekłem. Jak robiłem Omegę, o Jezus. Omega to był najgorszy poziom, jaki istnieje po prostu. Umysły szatana chyba go robiły. Ja tego jestem święcie przekonany. A, i tu już mamy Bandage Girl. Okej. Także bez problemu. A, a tutaj co jest trudnego? A, ten laser się szybko włącza. I tyle tak naprawdę. Było blisko. <laughs> Można tak powiedzieć. Ja to sobie zaczekam, zrobię to na spokojnie raczej. O kurde, ja nie wiedziałem, gdzie jest Bandage Girl. Bandage Girl, dobra, ale już wiem. Eee, także już wiem, jak to zrobić. A, tamten pokój miał być ostatni, dobra, to ten będzie ostatni. Żeby nie było. O, było blisko. Tu się zdążę schować. Eee, I no i tutaj wystarczy już. Wiem, że ten bandaż jest dosyć prosty do zgarnięcia. Ja pierdzielę. O mój Boże, no nie. Za gówno. Nigdy nie mogę mówić, że coś jest łatwe do zgarnięcia, coś jest jakiś prosty boss czy coś. No, bo to, to się zawsze potem mści na mnie. No, nie mogę skoczyć, naprawdę nie <laughs> mogę po prostu skoczyć dobrze. Nie wychodzi mi to skakanie. O, <laughs> no nie, nie idzie mi do pokój. Po co ja go robiłem? Powinienem skończyć już na tamtym, no. Dobra. Na spokojnie. Tutaj luzik. Tutaj luzik. No i luzik. Dobra, poziom ukończony. Eee, ja wracam na mapę. Ile poziomów zrobiłem? Większość, czyli na następnym piętrze zrobimy trochę tego piętra.
I trochę piętra następnego. A mówię, ja i tak już zacznę tak naprawdę myśleć nad ankietą i jakimiś nowymi grami. Sorry dla wielkich, dla wszystkich, których zawiodłem, że całej gry raczej nie przejdę, ale sam się nie spodziewałem, że ona później znacznie, znacznie trudniejsza się stanie. Myślałem, że to jest gra bardziej na podstawie casualowej właśnie, znajdź tą Bandage Girl, e, poglądać sobie fajne cutscenki, a nie później gra wymagająca dosyć sporo od e, gracza. Trochę się po prostu na tym przejechałem. E, ale dobra, jeszcze w następnym odcinku się na pewno zauważymy z Super Meat Boya. E, wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, widzimy się w następnym odcinku. Raczej jutro, mam nadzieję, że jutro. Trzymajcie się i cześć.